Cześć, witajcie, z tej strony Rafał.
I Marek. Słuchajcie, znajdujemy się na nieruchomości w dzielnicy Viewpark w mieście Uddingston pod Glasgow i jak dobrze pamiętacie, 4 adresy dalej nasz kolejny inwestor już ma również kupioną nieruchomość i tam już są viewingi. Ponad 20-30 osób zainteresowanych przy cenie zakupu 70 tysięcy funtów, ten rent będzie tam w okolicach 600-650 funtów, także myślę, że fajny zwrot z inwestycji.
Dokładnie tutaj w tym domku nie było potrzeba dużego remontu, bardziej odświeżenie, jest zrobiona nowa kuchnia, nowa podłoga w łazience, oczywiście odmalowane ściany, wszystko odświeżone, już jest przygotowany home staging do zdjęć, więc jesteśmy przekonani, że ta nieruchomość również szybko się wynajmie. I tak jak przekazaliśmy wyliczenia dla naszych inwestorów, zaniżyliśmy tą kwotę, ale tutaj już po pierwszym feedbacku od drugiego inwestora, który już ma przygotowany domek do wynajmu, mamy informację, tak jak Marek właśnie wspomniał, że ten rent będzie zdecydowanie wyższy, a co za tym idzie, inwestycja będzie też z o wiele lepszym zwrotem.
Co jest fajne, że właśnie to, co zakładaliśmy, czyli ten popyt w tej okolicy sprawdził się nawet, można powiedzieć, w nadmiarze. Jest masa ludzi zainteresowanych. Tak jak wspomnieliśmy, w ciągu 2 dni nasza inwestorka powiedziała nam, że już ponad 20-30 osób jest zainteresowanych. Także słuchajcie, nie przedłużamy, zapraszamy do oglądania.
Tak jest. Pokazujemy Wam, jak to wszystko wygląda już, jak domek jest przygotowany do wynajmu.